O kurde, patrzcie, sarny biegną, ej! Żeby mu kurde podkłada nie. Patrzcie, jak one zasuwają. No trzeba uważać, bo uderzy się w taką sarnę i... No i macie kurde dzwona, to nie jest samochód. No trzeba uważać, trzeba uważać. Widziałeś, jak wybiegły? <laughs> Trochę driftów, no co, no co zrobić, no. Gdzie jest Grzesiu? A gdzie jest ten chłop? <laughs>
Wyłączam. Najwyżej się rozjebie.
A ta babka tam uciekła aż w pole, widziałeś? <laughs> Dobra, jedzie Kamil, patrzcie, to jest Kodiak. No, Tokio Drifter, jadę za nim, bo on naprawdę tym Kodiakiem zasuwa, nie? Taka maszyna, a dziewięć dych leci, nie? Hu! Kurde, ja kocham taką pogodę. Tu pod wiatrak pokręciłem bączki, a ponagrywam coś. No. Kurde. No tak już powiem wam, że rozgrzany jestem trochę. No ale... Uhu!
O kurde. Jaka zabawa, chłopaki driftują, coś pięknego. I przeprawowe, i Grzesiu uczy. Grzesiu dopiero zaczyna. Przed nim cała zabawa, ale patrzcie, jak fajnie Maxisy wybierają ten śnieg. Zajebiście to wygląda, normalnie dają radę quady, no. Very good, very good. No i to jest coś pięknego, nie? To jest coś pięknego. To jest właśnie to. Ta zabawa, ta pasja, ta frajda. Fuh. Chłopaków trzeba było nagrywać coś. No latajmy wszyscy, no jak się bawmy, to się bawmy, nie? Uhuhu! Tokio Drifter, Grzesiu, Y F Z, dawaj, dawaj! Jak dzieci normalnie. Kurde, aż mi zaraz na dwa koła wyrwie, ej chłopaki, nie? Dobra, ja tu stanę. Na chwilę. Chwila oddechu. Chłopaki dają czadu. Grzesiu fajnie bokiem lata. Tutaj, ogólnie tutaj mamy dwa wiatraki. Takie polne drogi, no śniegu za wiele nie spadło, jak widać. Ale jest spoko. Ale jest fajnie. I widzicie, taka ekipa się montuje. Kamil na Kodiaku, tutaj Grzesiu na tym czterysta pięćdziesiątce. Powoli się ekipa montuje, gdzie w mojej okolicy praktycznie w ogóle quadów nie było, teraz już jest taka... Robi się powoli taki mały klub. No i zaczyna się zabawa. Grzesiu, jak wiecie, jeździł na tym baszanie chińskim. Yy, teraz sobie kupił już ma maszynę, no i uczy się, ogarnia. Widzicie takie ten... O, żebyście się nie pukli. No i elegancko. Ale daje, kładzisz. Ale myśmy tu poryli. Tak.
No i wiecie, i tak to się żyje na tej wsi. No, tak to jest właśnie. Tak to bywa, tak to jest. Że chłopaki na kładach jeżdżą w sobotę. Że jest zabawa. No ale co? Uwaga, bo Grzesiu został nam. Grigor! Saakaszwili. <laughs> Dawaj ta hopy, jedziemy, no. Hopy! No, taki motovlog miał być. Quadovlog. Co to za auto takie małe? Czekaj, poczekamy na niego. Co się dzieje, Grzesiu? Ja zgubiłem?
Chyba to też widziałem.
Co?
Coś czarnego.
A on tam pojechał. A tu, kurwa.
W tym roku będzie się działo wiele więcej. Widzimy się już wkrótce.
Subskrybujcie nasz kanał i pierdolnijcie dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.